Dzielnik napięcia, czyli coś obok praw Ohma i dwóch praw Kirchhoffa, co powinniście kojarzyć, jeżeli chodzi o teorię obwodów, czyli układ połączonych jakichś rezystorów szeregowo. Tu w tym przypadku jeszcze dodatkowo mamy jakiś rezystor wrzucony równolegle. No i zaraz zobaczymy, co tu chce od nas autor tego. Mamy dzielnik składający się z R1 i 2, mamy napięcie zasilania 200, mamy obliczyć wartość U2 na wyjściu przy otwartym i przy zamkniętym. W momencie, kiedy wyłącznik jest otwarty, o ten wyłącznik wtedy, kiedy jest otwarty, czyli jest tak jak teraz, można powiedzieć, to ja mam taki obwód. Tak, tego R3 nie jest w ogóle włączona do obwodu, więc stosując gotowy wzór na dzielnik napięcia, to mamy napięcie zasilania. Przy dwóch rezystorach jest bardzo prosto, bo w liczniku mamy rezystor, na którym chcemy liczyć napięcie, natomiast w mianowniku mamy sumę wszystkich rezystorów, w tym przypadku ich jest po prostu dwa i mamy, więc tak to mniej więcej wygląda, 200 razy R2 300 przez 300, o, zamieniłem, ale tak to wygląda, czyli U2 to się równa, ja tu jeszcze napiszę, że W jest otwarty. Czyli tak, jeszcze raz, U2 to się równa 200 razy 3 czwarte. No, czyli mniej więcej tak, i 150 mi się wydaje. Czyli 3 czwarte z napięcia całkowitego jest na U2. Lecimy dalej, to znaczy teraz my ten wyłącznik zamykamy. Jeżeli my ten wyłącznik zamkniemy, to znaczy tu mamy tak, o, to zamiast R2 my musimy wziąć tu całą tą rezystancję, która tu jest. Więc zamiast w tym wzorze, który macie tutaj, zamiast tego R2 wskoczy nam R23 jakieś, które zaraz policzymy. Oczywiście zamiast tego R2 na górze też. Więc ja bym proponował Wam najpierw sobie 2, 3 policzyć, bo to jest połączenie równoległe, czyli iloczyn przez sumę. Pójdzie w miarę szybko, czyli 300, 300 przez 600.
Tu obetniemy, tam obetniemy i tak dalej. I otrzymamy jakieś 150, jeżeli się nie mylę. Mamy 150 ohmów. Ta rezystancja zgodnie z połączeniem będzie malała. Zastępcza oczywiście połączenia równoległego. No i teraz przy zamkniętym wyłączniku znowu sobie liczymy U2 z wyłącznik zamknięty. U2, czyli napięcie zasilania razy, tylko teraz mamy 2, 3 rezystancje, ale R1 się nie zmienia i tutaj też 2, 3 wyląduje. Ja korzystam już z gotowego wzoru na dzielnik. Jak chcecie, macie ochotę, no to trzeba się gdzieś zagłębić w te filmiki, gdzie ten dzielnik ja między innymi na kanale wyprowadzałem, albo po prostu otworzyć książkę. 200 razy 2, 3, czyli 150 przez 150 plus R1, czyli setka. To się równa 200 razy 150 przez 250. Myk, myk, spyk, spyk. Czyli mamy 200. Skrócimy sobie może przez jakieś 5, więc 3 piąte, jeżeli się również nie mylę. Mamy 600 na 5 i z 600 na 5, czyli 120 voltów. Tak mniej więcej to powinno wyglądać. Tak jak mówiłem na samym początku, dzielnik napięcia obok praw podstawowych, tak samo jak i dzielnik prądu. Dobrze by było kojarzyć. Jeszcze obok tego czasami jest wymieniany dzielnik pojemności. Przynajmniej powinniście znać, przy jakim połączeniu te dzielniki występują. No i poradzić sobie z wyprowadzeniem. Jeżeli nie znacie gotowego wzoru na dzielnik, no to z wyprowadzeniem z prawa ohma. Tak by było najlepiej. Jak macie jakiś temat na szybko, no to podrzucajcie. Jak dam radę, standardowo rozwiążę, a jak nie do końca, no to postaram się, co by nie było, i tak zmęczyć te problemy, które podrzucacie. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia może z niektórymi.